Umówili się przez internet, latali już niewirtualnie. Polscy piloci postanowili zdobyć Bornholm. Kilkudziesięciu śmiałków z całej Polski samolotami wyruszyło dziś na duńską wyspę. Miłośnicy lotniczych podróży chcą udowodnić, że latanie jest sportem nie tylko dla bogaczy, może też być idealnym sposobem na spędzenie weekendu. Rafał Ostrowski.
Piloci małych samolotów z całej Polski umówili się na podbój Skandynawii przez internet. Już od rana na lotnisku aeroklubu w Podsłupskiej Krępie lądowały maszyny z różnych stron kraju. Cel był jeden – zdobycie Bornholmu.
Tutaj przylecimy, wylądujemy na lotnisku w Rønne.
Po krótkiej odprawie i zatankowaniu samolotów wszyscy piloci gotowi byli do startu.
Latanie jest tysiąc razy bezpieczniejsze niż poruszanie się po polskich drogach czy jakikolwiek inny transport.
Choć piloci mieli do pokonania jedynie sto dwadzieścia kilometrów, większość uczestników wyprawy miała świadomość, że lot nad Bałtykiem może być bardzo niebezpieczny.
Brak tego lotniska po drodze, nawet pola, na którym można czasami wylądować, bo ten, tym samolotem można wylądować na przykład w terenie przygodnym typu pole. Natomiast na wodzie y, Bałtyk dzisiaj jest zimny, także no, tego jeszcze nie było.
Żaden z pilotów amatorów nie musiał do tej pory lądować na wodzie. Załogi kilkunastu samolotów były jednak gotowe i do takiego sprawdzianu.
Lądowanie w wodzie to jest... E, no, no, trzeba otworzyć drzwi, wyjść, wyjść z tego samolotu, będzie szok na pewno, jakieś fale będą uderzać. Trzeba szybko mieć uzbrojoną kamizelkę. No, my przygotowaliśmy się jeszcze w pianki takie płetwonurkowe, więc przed startem jeszcze będziemy mieli pod ręką. Wyliczymy, czy zdążymy je założyć.
Podbój Skandynawii przez polskich pilotów mogła powstrzymać nie tylko awaria samolotu, ale także pogoda. Dla małych, ultralekkich samolotów najniebezpieczniejsze są chmury burzowe.
Przy chmury burzowej intensywnie pada deszcz, pojawiają się silne turbulencje, występuje również oblodzenie.
Choć Bornholm jest bardzo małą wyspą, najazd, a dokładnie nalot kilkunastu samolotów na pewno nie zakłóci spokoju mieszkańców.
Taki lot międzynarodowy musi być czterdzieści osiem godzin wcześniej zgłoszony. Wszystko jest ustalone ze wszystkimi służbami. Zamówione jest również ratownictwo lotnicze.
Lot małym samolotem ze Słupska na Bornholm trwa około godziny. Mimo silnego wiatru nad Bałtykiem żaden z pilotów nie zrezygnował z wyprawy.